Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Jarkowi Makowskiemu, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu, Patrykowi Zalewskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Ech, jakże cudownie jest powrócić pamięcią do lat dziecięcych i powspominać książki, które były dla ciebie ważne. Prawda? No, dla mnie tak. Natomiast to nie będzie łatwy film do nagrania. To nie będzie łatwa pogadanka, bo ja w stosunku do opowieści z Narnii jestem wybitnie nieobiektywny. To jest coś, co jest nierozerwalnie związane z moim okresem podstawówkowym. To jest trochę coś takiego jakby, wiecie, dzisiaj pojawił się podróżnik w czasie z moim pierwszym rowerem i kazał mi ocenić, czy ten pierwszy rower to była dobra maszyna, czy to był dobry sprzęt. No nie da się, nie da się w ten sposób do tego podejść i ja też nie potrafię. Dlatego bądźcie świadomi, że wszystko, co ja powiem, jest to opinia kogoś, kto większość Narnii kocha. Natomiast jest świadomy pewnych rzeczy, które myślę mogą nie trafić aż tak mocno do współczesnego czytelnika. Pogadajmy sobie trochę o Narnii, bo jakby nie było, Narnia jest jedną z najważniejszych serii fantasy kiedykolwiek. Szczególnie jeżeli mówimy o fantastyce skierowanej do dzieci. To wtedy prawdopodobnie mamy do czynienia po prostu z najważniejszą serią. Opowieści z Narnii C S Lewisa to jest siedmioksiąg i zakładam, że znajdą się jakieś pojedyncze osoby, które być może będą tym faktem zaskoczone. Ja pamiętam swoje zaskoczenie, kiedy zorientowałem się, że tomów jest więcej niż trzy. Dlatego, że ja byłem szczęśliwym posiadaczem yy, zbiorczego wydania trzech pierwszych tomów, a tu jep, informacja, że są jeszcze cztery. Zresztą myślę, że to może być też odbiór bardzo powszechny. Jakby nie było, popkultura przedstawiła Narnię szerszej publice również w takim wymiarze, w postaci trzech pierwszych tomów, bo tylko trzy pierwsze tomy dostały adaptacje filmowe. I były to Lew, Czarownica i Stara Szafa, Książę Kaspian, a także Podróż Wędrowca do Świtu. Są ciągle te pogłoski, jakoby Narnia filmowa miała powrócić. Aczkolwiek umówmy się, powroty filmowe po mniej więcej piętnastu latach rzadko kiedy wychodzą dobrze. Tak więc czwarty tom to jest Srebrne Krzesło, piąty to jest Koń i jego chłopiec, szósty Siostrzeniec Czarodzieja i siódmy Ostatnia Bitwa. Warto też wspomnieć, że mamy dwie chronologie, jeżeli chodzi o Narnię, to znaczy chronologię wydawania, a także chronologię w ramach świata przedstawionego w tych książkach. To znaczy pierwsze cztery tomy, tutaj nie ma specjalnie dużych zaskoczeń. Natomiast w kontekście tomu piątego i szóstego pojawiają się drobne problemy.
Tom piąty, czyli Koń i jego chłopiec, to jest historia, która jeżeli chodzi o czas akcji, dzieje się no równolegle z tomem pierwszym. Fabularnie jest to coś wyraźnie odrębnego, mówimy tutaj tylko o czasie akcji. Nie chciałbym dużo spoilerować, zdaję sobie sprawę, że mówię o książkach mających no, siedemdziesiąt lat mniej więcej. Um, w tomie pierwszym jest pewien przeskok czasowy, kiedy nasi bohaterowie są w Narnii i w trakcie właśnie tego przeskoku czasowego dzieje się akcja e, książki Koń i jego chłopiec. I to jest dość wyjątkowa książka, mam takie wrażenie, bo po pierwsze ona nam przedstawia bardzo wyraźnie nową krainę, nowy, nowy obszar powiedzmy, czyli Calormen. To jest coś, co było już ustanowione we wcześniejszych tomach, wydaje mi się, że już w Księciu Kaspianie była o tym mowa, ale tutaj jednak widzimy to na własne oczy. To po pierwsze. Po drugie, myślę, że to jest historia, która funkcjonuje najbardziej osobno, jeżeli chodzi o całą serię. Można ją chyba nawet traktować jako pewnego rodzaju spin-off. I jest też tom, który jest pozbawiony tego elementu portal fantasy. Narnia charakteryzuje się tym, że jest dość odtwórcza, jeżeli chodzi o formułę. To znaczy mamy bohaterów, którzy żyją sobie w naszym świecie, Narnii zagraża jakieś niebezpieczeństwo, bohaterowie przenoszą się z naszego świata do Narnii, walczą ze złem. W tomie piątym mamy bohatera, który jest mieszkańcem tamtego świata. Chłopaka, który nazywa się Shasta. Tom szósty natomiast, czyli Siostrzeństwo Czarodzieja, to jest prequel. I tam obserwujemy no, same początki Narnii. Natomiast chyba warto byłoby powiedzieć w końcu, czym jest Narnia. Narnia jest serią książek fantasy ewidentnie skierowanych do dzieci, serią książek Portal Fantasy, więc mamy bohaterów żyjących w jednym świecie, którzy przenoszą się do innego świata. Tym najbardziej znanym portalem jest oczywiście Szafa z pierwszego tomu. Fabularnie pierwszy tom polega na tym, że mamy drugą wojnę światową, mamy rodzeństwo Pevensie, którzy zostają no, przeniesieni z Londynu, który jest bombardowany, i trafiają do ogromnej posiadłości na wsi, należącej do już powiedzmy starszego profesora, profesora, który... A zresztą nie będę tego mówił, bo to jest coś, co wychodzi w kolejnych tomach. No i na początku do Narnii trafia Łucja, potem Edmund, potem oczywiście całe e, rodzeństwo. Trzeba sobie powiedzieć, że Narnia na poziomie fabuły jest dość odtwórcza, bo większość książek, jeżeli chodzi o Narnię, polega na tym, że mamy tych dziecięcych bohaterów, którzy do Narnii trafiają i zazwyczaj mamy jakieś zagrożenie, jakąś złą postać. No i koncept polega na tym, że trzeba znaleźć Aslana, czyli gargantuicznego lwa, żeby no, rozwiązał problemy. Aslan w ramach, <laughs> w ramach Narnii spełnia kilka funkcji. Jest po pierwsze bardzo wyrazistym zwierzęcym towarzyszem, których Narnia ma pełno. Po drugie jest trochę takim zwierzęcym magiem przewodnikiem, niczym Gandalf, Merlin, czy no tutaj wstawcie innego maga przewodnika z jakiejś serii fantasy, który, wiecie, daje dobre rady, prezentuje świat, mówi, co trzeba robić. No a po trzecie jest trochę no, tą potężną istotą, która funkcjonuje jako wytrych fabularny. To znaczy, no, Aslan rozwiązuje problemy i bardzo często Jako y, <laughs> argument, dlaczego, mm, dlaczego Aslana nie ma i trzeba go szukać, jest podawane to, że Aslan, jak to było, że Aslan nie jest oswojony i lubi chadzać sobie własnymi ścieżkami. No i dlatego bohaterowie muszą go bardzo często znaleźć, albo też Aslan po prostu pojawia się sam, bo ma taki kaprys. Niewątpliwie, y, myślę, ogromną siłą Narnii jako serii jest to, że to jest dla mnie takie bardzo gładkie wejście w fantasy. Znaczy myślę, że C S Lewis napisał taką serię, która po prostu ma szansę trafić do młodych. Na tym poziomie, że wiecie, kiedy ja byłem dzieckiem, to czytając sobie Narnię, myślałem sobie, kurde, chciałbym tam trafić. To jest świat na tyle baśniowy, wyrazisty, magiczny, że ja autentycznie chciałbym się tam znaleźć, chciałbym to zobaczyć, chciałbym spotkać te wszystkie fantastyczne stworzenia. To jest ogromny plus Narnii. Myślę, że Narnia pobudzała wyobraźnię dzieci. No i też koncept tego, że macie serię książek dla dzieci, która jest portal fantasy, czyli wiecie, daje to dziecku to takie, to takie naiwne marzenie, że kurde, a może gdzieś tutaj za rogiem czai się magiczne przejście. No, no umówmy się, znaczy, może wy tak nie mieliście, ale jeżeli czytaliście Narnię jako dzieci, no to kto z was chociaż przez moment nie próbował przejść przez szafę do Narnii? No, no, no myślę, że każdy próbował tego. I to jest coś niezwykle magicznego, bo Narnia jest magiczna. Jest absolutnie magiczną serią i uważam, że Lewis był świetnym pisarzem, skoro potrafił w ten sposób pobudzić wyobraźnię dziecka. To są oczywiście również książki przygodowe, gdzie bohaterowie bardzo często się przemieszczają, podróżują, spotykają coraz to nowsze postacie, widzą nowe miejsca. I wiecie, ona jest prosta. To znaczy ona operuje schematami, ogranymi kliszami, oczywiście z perspektywy no, współczesnego czytelnika. Natomiast yy, mi jako czytelnikowi to nie zawsze przeszkadza. Czasami lubię, kiedy moja, kiedy historia fantastyczna, którą czytam, jest prosta, ale też, wiecie, trochę inaczej się to odbiera, kiedy czyta się ewidentnie książki dla dzieci. Kiedy czyta się fantastykę, która jest skierowana do dorosłego czytelnika, to czasami można mieć takie wrażenie, że no dobra, to jest naiwne, to jest nudne, banalne, odtwórcze. Natomiast kiedy czyta się to jako dziecko i kiedy ma świadomość, że to jest seria dla dzieci, to odbiera się to trochę inaczej. I ten motyw prostej walki dobra ze złem, tego, że bohaterowie nie są specjalnie wyraziści, mam wrażenie, że szczególnie postaci dziecięce nie są wyraziste, to, że nasi antagoniści są po prostu źli, bo tak, bo chcą być źli, bo chcą robić złe rzeczy. W ramach tej konwencji i tego typu historii to działa. Tak jak mówię, uważam, że postaci dziecięce nie są specjalnie wyraziste, one najczęściej wpadają do jednej z dwóch kategorii, albo to są irytujące dzieciaki, po prostu zepsute, które na samym początku nas irytują, potem robią coś złego, dostają nauczkę, uczą się i robią się dobre, albo po prostu od samego początku to są dobre dzieciaki. Najczęściej, kiedy macie bohatera dziecięcego, który trafia do Narnii, to można do niego przypisać taką jedną przewodnią cechę charakteru i mieć już na ogół w miarę dobre wyobrażenie tego, jaką postacią ten dzieciak jest. Myślę, że dużo bardziej wyraziście wypadają bohaterowie już z Narnii, bo Narnia jest wypełniona różnymi fantastycznymi, magicznymi stworzeniami. Jednorożce, gadające zwierzęta, fauny. Jest tego masa. I oni bardzo często są niezwykle zabawni, uroczy. Jednym z moich ulubionych, myślę, zwierzęcych bohaterów, myślę nie tylko z Narnii, ale w ogóle, jest I żebym teraz nie przekręcił, jak to było w polskiej wersji? Chyba Ryczy Pisk <laughs> się tak nazywał. Reepicheep po, po angielsku i to jest, yy, i to jest mysz. Gadająca mysz, bardzo wiecie, gadająca mysz, będąca ryc- rycerzem, szermierzem, taka bardzo honorowa, oficjalna, nie znająca strachu, przeurocza, absolutnie fantastyczna. Jest też fantastyczny koń, uważam. <laughs> Myślę, że domyślicie się, w którym tomie. Na tym poziomie takiego fantastycznego, baśniowego doświadczenia Narnia jest czymś cudownym. Natomiast obawiałbym się. Ja nie mogę, jak mówię, nie mogę w pełni obiektywnie do tego podejść. Nie da się z mojej perspektywy. Natomiast obawiałbym się mm, czytania Narnii, powiedzmy mając dwadzieścia parę lat i nie mając tego sentymentu z dzieciństwa. Wiecie, myślę, że każdy z nas zna mm, tę sytuację, kiedy, <laughs> no nie wiem, no, spotykacie się z kumplami albo, nie wiem, z dziewczyną, chłopakiem, nieważne, i, i coś tam gadacie i nagle przychodzi do głowy fantastyczny pomysł, żeby tej osobie puścić swój ulubiony film albo jakiś film z dzieciństwa, który wam się bardzo dobrze kojarzy. I, i puszczacie tej osobie ten film, oglądacie wspólnie i wy po prostu cieszycie się niesamowicie, macie banana na twarzy, bawicie się cudownie i nagle jakoś tak zupełnie przypadkowo odrywacie wzrok od ekranu, patrzycie na tę osobę i kamienna twarz. I wtedy nadchodzi ta realizacja i myślicie sobie, o kurde, <laughs> czemu mu się to nie podoba? Czy to tylko kwestia mnie? Bałbym się, że coś podobnego może właśnie się zdarzyć z Narnią. W Narnii nie mamy jednej grupy bohaterów. Zaczynamy z czwórką rodzeństwa Pevensie, ale w trakcie trwania serii niektórzy z tego rodzeństwa stają się mniej istotni, pojawiają się nowi bohaterowie. Warto też wspomnieć o tym, że upływ czasu jest dość specyficzny, jeżeli chodzi o Narnię, to znaczy czas w Narnii płynie dużo szybciej niż na Ziemi. Pomiędzy pierwszym i drugim tomem Narnii mija rok, natomiast w Narnii to jest jakieś tysiąc trzysta lat. Jest to w ogólnym rozrachunku trochę niekonsekwentne, potem ten czas mija inaczej. Natomiast to na przykład wpływa na to, że no różnie, jeżeli, jeżeli chodzi o powracających bohaterów. I takim jedynym bohaterem, który pojawia się w każdej książce jest, jest Aslan. Pewnie można by było w ogóle powiedzieć, że to jest główny bohater Narnii, najważniejsza postać. Narnia ma też takie momenty, które potrafią złapać za serducho. Oczywiście, wiecie, to nie jest nic jakiegoś niesamowicie mrocznego, krwawego czy cokolwiek z tych rzeczy. To są ewidentnie książki dla dzieci. Natomiast można się wzruszyć. Definitywnie Narnia dla mnie ma taką moc wewnętrznego rozgrzewania. W Narnii macie momenty trochę straszniejsze, trochę mroczniejsze, ale to jest wszystko ciągle utrzymane w takim tonie, żeby mogły to czytać dzieci. Więc <laughs> nie spodziewajcie się, no nie wiem, pierwszego prawa. No i pewnie kiedy mówimy sobie o książkach dla dzieci, chcielibyśmy, żeby te książki przekazywały pewne uniwersalne wartości, no nie? Pomagajmy innym, bądźmy dobrzy, Nie wiem, nie kradnijmy, tego typu rzeczy. I Narnia również to ma. To jest związane z pewnym elementem, do którego wrócę za momencik. Natomiast to są też ewidentnie książki z przesłaniem. Prostym, ewidentnym. C S Lewis, myślę, nigdy, no wiecie, specjalnie nie ukrywał, o co mu chodzi, ale wiecie, to nie są książki, które, myślę, odrzucą dzieci przez to, co tam jest mówione. Myślę, że absolutnie nie. Bo też, myślę, bardzo przyciągającym dzieciaki elementem jest to, że tam faktycznie dzieci są ważne. Że to są serie, to jest seria, gdzie dzieci mają dużą rolę i faktycznie niejednokrotnie ratują świat. Oczywiście jest Aslan, ale myślę, że to ciągle jest bardzo przyciągające, kiedy jako dzieci obserwujemy inne dzieci, które są istotne, ważne, mają wpływ na otaczający je świat, nawet jeżeli magiczny. A poza tym Narnia jest, uważam, ciągle przyzwoitą rozrywką. Przyzwoitą. Dla mnie więcej niż przyzwoitą. Która bardzo umiejętnie łączy te elementy baśniowe, bajkowe z elementami takiej właśnie lekkiej, prostej fantasy, historii fantasy o walce dobra ze złem, o ratowaniu świata, o podróży, o szukaniu czegoś, co może nam pomóc ten świat uratować. Antagoniści są wyraziści, postacie drugoplanowe są wyraziste. Z głównymi jest różnie, <laughs> ale w kontekście tego, czym Narnia jest, myślę, że to wystarczy. Że nie potrzeba nic bardziej głębokiego, zniuansowanego, to jest jak najbardziej w porządku. Natomiast trzeba sobie też powiedzieć o, o tym, co jest, myślę, bardzo interesujące w, no, w kontekście odbioru Narnii te siedemdziesiąt lat później. To znaczy coś, co sobie nazwijmy zbiorczo chrześcijańskie przesłanie. To znaczy C S Lewis był chrześcijaninem i to bardzo wyraźnie czuć w tych książkach. Bardzo wyraźnie czuć w to, co wierzy i bardzo ponownie ewidentnie widać, co chciał przekazać. Ja nie uważam tego za coś złego. Znaczy ja w ogóle uważam, że no wiecie, jeżeli jesteście twórcą, czy to pisarzem, reżyserem, nie wiem, malarzem, to macie jak najbardziej prawo przekazywać swoje poglądy, swój punkt widzenia w tym, co tworzycie. To jest coś waszego, no nie? I wiecie, te chrześcijańskie nawiązania, tak to nazwijmy, są widoczne już od pierwszego tomu. Delikatny spoiler tutaj wam zarzucę. Już w pierwszym tomie mamy scenę zmartwychwstania, która jest bardzo właśnie tak, wiecie, podniośle ukazana. Myślę, że to jest całkiem niezły przykład. E, robi się to dużo bardziej zauważalne w kolejnych tomach. Myślę, że najbardziej, szczególnie w tomie siódmym, czyli w ostatniej bitwie, i to jest bardzo, myślę, polaryzujący tom. To znaczy myślę, że nawet jakby się spotkało, nie wiem, stu fanów Narnii, to byłoby, byłaby spora część fanów, która by powiedziała super zakończenie i spora część fanów, która by powiedziała Jezus Maria, C S Lewis zepsuł Narnię tym ostatnim tomem. Ehm, definitywnie muszę powiedzieć, że ostatni tom jest odważny, jeżeli chodzi o to, co pokazuje. Um, jest pewnie najmroczniejszy, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę to, co tam się faktycznie dzieje, ale też jest najmniej subtelny. I tam już odbiór tego, y, czym jest Narnia na przykład, albo kim jest Aslan, albo to, jak została potraktowana jedna z bohaterek, to jest coś, co może budzić kontrowersje. Wiem, że dużo osób miało też <laughs> zarzuty, jeżeli chodzi o pewne nazwijmy to stereotypowe ukazanie pewnych rzeczy. To znaczy, wydaje mi się, że często współcześnie mówi się o tym, że no wiecie, ten, ten podział na to, co robią dziewczynki, a co robią chłopcy, jest taki bardzo niesubtelny, że w, w pierwszym tomie chłopcy dostają bronię, a dziewczynki rzeczy do leczenia. Nie przeszkadzało mi to absolutnie. Um, natomiast umówmy się, czy się to komuś podoba, czy nie, czasy się zmieniają, to co ogół sądzi o danych tekstach kultury się zmienia, więc wydaje mi się, że oczywistym jest, że Narnia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pewnie będzie budzić więcej kontrowersji niż w tych latach pięćdziesiątych. Mi te elementy nie przeszkadzały. Jestem świadomy tego, że, no mówię, C S Lewis w tych końcowych tomach trochę gubi subtelność, jeżeli chodzi o ukazywanie pewnych rzeczy. Natomiast uważam, że ciągle w tych tomach jest dużo magii i po prostu potrafię ciągle dostarczyć naprawdę, naprawdę dużo przyjemności. Jeżeli chodzi o kolejność czytania, bo chyba tego tematu nie dokończyłem, no najprostszym byłoby no, czytanie po prostu w kolejności wydawania. I ja to zawsze powtarzam, w przypadku każdej, absolutnie każdej serii. Nie wiesz jak czytać? Czytaj w kolejności publikacji. Wtedy ryzyko jest najmniejsze, bo tak czytali to no inni, prawdopodobnie. Um, powiedziałbym, że tom szósty, czyli Siostrzeniec Czarodzieja, który jest prequelem, um, możecie go czytać jako tom szósty, myślę, że możecie go też czytać po tomie pierwszym, to, to byłoby całkiem ciekawe. Jak mówię, tom piąty jest najbardziej osobną książką i przez to myślę, dużo osób tej książki nie lubi. Znaczy, myślę, myślę, że dużo osób uważa ten tom za najsłabszy, bo jest tak najbardziej, wiecie, inny, jeżeli chodzi o tę tradycyjną strukturę książek um, z, z Narnii. Ja bym po prostu czytał to w kolejności wydawania, ewentualnie jako drugi tom wrzuciłbym właśnie tom szósty, który jest prequelem. Um, jeżeli chodzi o mój personalny, jeżeli chodzi o mój ranking, um, no to definitywnie moim ulubionym, moim ulubionym tomem jest tom pierwszy, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa, to się nigdy nie zmieni. Czytałem tę książkę wielokrotnie. E, moim drugim ulubionym tomem, który myślę jest obiektywnie pewnie najlepszy, e, to jest Podróż Wędrowca do Świtu, tom trzeci, bo to jest najbardziej, myślę, ekscytująca i przygodowa część, która jest absolutnie przepiękna. I muszę powiedzieć, że no, dwa razy chyba czytałem Wędrowca i się zawsze wzruszałem na zakończeniu. Strasznie mnie wzruszało. Lewis miał coś takiego w tym swoim pisarstwie, co potrafiło poruszyć odpowiednie struny we mnie. I ja się szokująco często w tych książkach robiłem emocjonalny, mimo że no pewnie gdyby w innych książkach to występowało, takie elementy, to aż tak mocno by mnie to nie chwyciło. E, więc na pierwszym miejscu Lew, Czarownica i Stara Szafa, na drugim Podróż Wędrowca do Świtu i to są chyba dla mnie takie dwa tomy, które się wyróżniają. Um, potem chyba Srebrne Krzesło, czyli tom czwarty. Potem myślę, że tom szósty, Siostrzeniec Czarodzieja. Potem piąty, czyli Koń i jego chłopiec. Potem siódmy, Ostatnia bitwa i najmniej podoba mi się Książę Kaspian, aczkolwiek chciałbym tutaj zaznaczyć, że wydaje mi się, że to nie jest kwestia samej książki, tylko no, ja przeczytałem pierwszy tom Narnii chyba z dwa albo trzy razy, zanim przeczytałem, czy tam było mi czytane, był mi czytany Książę Kaspian. I wiecie, porównując tom drugi do tomu pierwszego, nie było dla mnie w nim aż tak dużo magii. To jest ciągle spoko książka. W ogóle uważam, że Narnia nie ma jakiejś takiej tragicznej, złej książki. Tom siódmy może być kontrowersyjny, to nie jest zła książka. Natomiast Książę Kaspian nie miał aż takiej magii dla mnie. Natomiast dwa tomy, które się dla mnie tak bardzo pozytywnie wyróżniają, to jest tom pierwszy i tom trzeci, które ubóstwiam całym sercem, całym sobą. Myślę, że nikt nie będzie się kłócił z tym, że Narnia była bardzo wpływową serią. No gdyby nie Narnia, to prawdopodobnie dzieciaki nie trafiałyby na peron dziewięć i trzy czwarte. Pewnie w ogóle większość historii Portal Fantasy by nie powstało, albo powstałoby w zupełnie innej wersji. Jest też jedna seria, która chyba nawet przez samego autora jest opisywana jako antynarnia, bo on Narni chyba nie lubił dość mocno. I to jest Philip Pullman, który napisał Mroczne Materie. On chyba opisywał właśnie e, Mroczne Materie jako antynarnię. Zresztą już można chyba pewne, znaczy być może to jest przypadek, ale można pewne podobieństwo zauważyć, ponieważ jeżeli ktoś nie wie, um, Zorza Polarna, czyli pierwszy tom Mrocznych Materii, rozpoczyna się sceną, w której główna bohaterka siedzi schowana w szafie. Więc proste pytanie, czy warto czytać Narnię obecnie? Tak jak mówię, jeżeli jesteście czytelnikiem dorosłym, nie mającym tego sentymentu, to ciężko mi to polecić, tak wiecie, uniwersalnie, bo to jest literatura dziecięca, a nie do każdego dorosłego czytelnika literatura dziecięca trafi. Natomiast jeżeli macie dzieci i chcecie im coś czytać, to Narnia jest super wyborem, ciągle. To jest ciągle siedem świetnych, świetnie napisanych, magicznych przygód, pełnych magicznych stworzeń, cudownych, magicznych miejsc. To są książki, które mają masę uroku i tak jak mówię, jeżeli chodzi o przekaz, uważam, że to się nie zestarzało źle. Nawet wydaje mi się, że te późniejsze tomy, które są, jak mówię, troszkę już bardziej bezpośrednie, raczej nikomu nie zaszkodzą, tak mi się wydaje. Ponadto, wiecie, siłą Narni jest to, że to są króciutkie książeczki. One tam mają, nie wiem, sto pięćdziesiąt, dwieście stron. To można przeczytać bardzo, bardzo szybko. Wiem, że to, co teraz powiem, będzie wybitnie subiektywne, natomiast wydaje mi się, że przez te kolejne, nie wiem, siedemnaście lat, od kiedy um, ukończyłem tom pierwszy, no ciągle nie znalazłem dziecięcej serii fantasy, serii fantasy skierowanej dla dzieci, do dzieci, która chwyciłaby mnie bardziej. Uwielbiam Narnię, to jest moja ulubiona, fantastyczna wyprawa, która zapoczątkowała masę innych literackich, fantastycznych wypraw. Oczywiście koncept przechodzenia z jednego świata do drugiego to nie było coś zupełnie nowego w Narni, no bo du- dużo wcześniej pewna dziewczynka wpadła do króliczej nory, ale to jest dla mnie kompletnie nieważne. Narnię polecam. No. Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.